Będzie okej. Ja, początki końca, czy tam koniec od początku, gonitwy wątków, jak księżyc romantyzujący o słońcu, patetyczny charakter w chwili sztormu na otwartym morzu pod granicą horyzontu, niesiony przez monsun. Upojony przez bożków, ubóstwiany wśród demonów, jestem zimny jak lądolód, nie boję śmierci ziomuś się. Z nią widzę pokryjomu i całuję znowu w nowy księżyca u progu nieboskłonu. Chodź, płyniemy przez abis, co nikt nie utonął. Kiedyś chciałem zabić się, ale umarła mi znajomość ze złą stroną życia. Zabita znieczulica, na języku Mona Lisa. Jo, ten dźwięk tak pięknym obrazem, że ciężko go opisać. Łatwiej poczuć feel that, serca bicia. Smaczek dla wampira, pij, spływaj. Nam to płynie w żyłach, definiuje witchcraft. Karmię karmę whiskas, mruczy mi kocica. Kotku, czekaj chwila, mam dość zła rozkminiać. Jest tak słodka, że im zrzędła mina. Jo, spływam.